Dobry wieczór paniom.
Dobry wieczór panom.
Dobry wieczór państwu.
Dobry wieczór państwu.
Serdecznie witamy na dzisiejszym balu wicestarostę powiatu gostyńskiego pana Czesława Kołaka z małżonką. Dyrektora Zespołu Szkół Rolniczych w Grabonogu, panią magister inżynier Bożenę Ryczkowską. Przewodniczącą Rady Rodziców, panią Magdalenę Paluszkiewicz. Panią Halinę Branicką-Śniadecką, przyjaciela szkoły.
Szanownych wychowawców, magister Monikę Janicką, magister Mirosława Ziemskiego oraz magistra Marcina Furmana.
Szanowne grono pedagogiczne.
Rodziców oraz Was, koleżanki i koledzy.
Zawsze tak to bywało, gdy 100 dni nauk zostało, wielce godni żakowie biesiadowali na zdrowie.
Dzisiaj kierując się słowami Czesława Miłosza, pamiętaj maturzysto, że żyjesz tu i teraz. Masz jedno życie, jeden punkt. Co zdążysz zrobić, to zostanie, choćby ktoś inny mógł mieć zdanie.
Przez 4 lata nie szczędziliśmy naszych wysiłków, zdobywaliśmy wiedzę, pracowaliśmy, by osiągnąć wyznaczone cele.
Dzisiejszego wieczoru pragniemy jednak odłożyć na bok wszelkie troski i zmartwienia, by naszym udziałem stała się dobra zabawa.
W szkole zawsze uczono nas szanować tradycje i obyczaje. By więc stało się im zadość, nasz bal pragniemy rozpocząć dostojnym staropolskim tańcem polonezem.
Niech w jego podniosłą atmosferę wprowadzą nas słowa Adama Mickiewicza. Pod komorzy rusza i z lekka zarzuciwszy wyloty kontusza i wąsa podkręcając, podał rękę Zosi i skłoniwszy się grzecznie, w pierwszą parę prosi.
Drogie koleżanki i koledzy, powtarzając za wieszczem, poloneza czas zacząć.
Kochani,
Że jesteś jak lato, tyle ciepła w sercu masz. Oh, yeah. Spróbujemy wreszcie odbudować szczęście, które znikło tak jak tak. Jeśli dziś powoli myślisz sobie o piszesz list, piszesz czule tylko słowa. Teraz jesteś już gotowa. Jestem przyjdziesz do mnie choćby dziś. Kocham ciebie za to, że jesteś jak lato. Tyle ciepła w sercu masz. Oh, yeah. Spróbujemy wreszcie. Tyle ciepła w sercu masz. Oh, yeah. Spróbujemy wreszcie odbudować szczęście, które znikło tak jak tak. Kocham ciebie za to, że jesteś jak lato. Wszyscy! Tyle ciepła w sercu masz. Oh, yeah. Spróbujemy wreszcie głośno odbudować szczęście, które znikło tak jak tak. I ruszamy tak! Kocham ciebie za to, że jesteś jak lato. Tyle ciepła w sercu masz. Oh, yeah. Spróbujemy wreszcie Jak gotować szczęście. Znikło tak jak tak. Co będzie? Zawsze się może nie jest jak niebie. Idę przed siebie, bo życie jest piękne. Co ma być, to będzie. Zawsze wszędzie. Może nie jest jak niebie. Idę przed siebie, bo życie jest piękne. Bawimy się, ole, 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 ole. Bawimy się, bawimy się.